Hej, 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 siemanko wszystkim!
Cześć!
Witajcie w nowym odcinku na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiaj razem z Adamem kontynuujemy grę New Super Mario Bros. U w wersji Deluxe na Nintendo Switch. I słuchajcie, dzisiaj zaczynamy sobie od planszy Spikes Spouting Sands. Czyli to będą jakieś piaski pełne kolców chyba? Okej.
A, to jest Spike.
Okay.
A.
Czekaj, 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 czekaj. Adam oczywiście gra Mario, ja sobie zagram teraz Luigim. O, o. A, dostaliśmy tą lodową moc. To czekaj.
<laughs> O.
O, dawaj, dawaj. No, a!
Nie, nie!
No czekaj.
Szybko. O, nie! Lewo, prawo, lewo. Tak!
Ale fart. Czekaj, czekaj, tego spajka. O. Dawaj, dawaj.
Dobra, tu. Dołem.
Ja się przejdę dołem, a ty pójdź górą.
Dobra.
Aha.
To pójdę z tobą.
Czemu? Nie, nie, poradzę sobie. Juhu! Oj, chyba za wysoko go.
<laughs> A, nie. O.
Jest i moc. No, co to ma być?
Od dołu.
Czekaj, czekaj, niech rzuci. I teraz. Można mu skoczyć na głowę? Można.
Można.
Tu jak? O, czekaj. Ty załatw tam, a ja przejdę tu. Widzę, widzę. Ole fart.
Czekaj, wezmę i idziemy rurą.
Dobra. Nie mogę. O, nie działa. Nie działa, nie działa. Ops.
Coś tu na dole?
Czekaj, czekaj, poczekam aż on... O właśnie.
O, masz tu tego.
Jest, jest.
Nie.
Ała! No co jest?
A nie można tego zamrozić, o nie. O, tutaj, tutaj.
Ale ukryte. Dobre.
Coś dla mnie?
A, po ścianie mogę.
A ja?
Patrz to.
Oj, niepotrzebnie. Aha.
A, bo ja jestem mały.
Byłeś. Czekaj, czekaj. Zapewne tam będzie jakaś gwiazdka do zdobycia. Ale już w tym momencie nic nie wymyślimy chyba, nie? O, sięgnę go?
A, miałeś rację.
Tara, tara, ta. No, trudno. Juhu! Nie! Rozpędź się!
Aj.
Ale się rozpędziłeś. <laughs> Juhu! No dobra, no to pierwsza plansza za nami. I teraz tak, mamy tutaj z numerkiem 5, nie, 6. A co, pominęliśmy coś?
Nie. Jeszcze tu było.
To, ale przeszliśmy to?
Tak.
Tak, mamy, okej, dobra, dobra. Czyli czwórka, piątka załatwione i teraz jest Blooming Lakitus. Tam, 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 tam. Tyry, tyry, ty, ty. Oj, Lakitu. Tyry, ty, ty. Ale fajnie strzela z tą mocą. What? Mogę go złapać? Nie.
<laughs>
Gdzieś ty poleciał? Czekaj, czekaj, bo myślę, że tu.
No.
O, myślę, że tu z tyłu. Tylko nie wiem, jak to rozwalić go.
Trzeba go złapać.
Tylko nie da rady, jak mamy moc. Czekaj, czekaj. Myślisz, że tam jest bonus? No, bardzo...
Tu był.
O, wow. Posłuchaj, umiejscowienie tego... Chodź, wiesz co, ja sobie stracę życie tu.
Tylko jak?
Poczekaj. Na tym. Jestem prawie pewien, że...
Dlaczego na tym? A nie na tym.
Ty, nie mogę go wziąć.
Możesz teraz przejść.
No to czekaj. A, wiedziałem. Wait, what?
Weź tutaj moc sobie.
No już, czekaj. Lecę, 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 lecę. O, od razu to, super. Juhu!
Czekaj, czekaj. No. Ale to strasznie dużo tych mocy tutaj jest. Ty, nie mogę strzelać. O.
Czekaj, bo on ciebie goni.
Załatwiło. Tum, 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 tum. To było gdzieś tu. O, mamy jeszcze to. No chodź tu. Aha.
No nie!
Tu jeszcze jest jedna szansa, żeby z tym Lakitu coś zadziałać.
O, z tym blokiem.
O, czekaj. W którą stronę?
W lewo.
Ej, nie, tu, dawaj tu.
To wlatujesz.
No, tylko trzeba trafić. O. Czekaj, przeniesie cię razem z mocą?
Nie.
Nie. Juhu.
To coiny jeszcze.
Tak, tak, tak. No.
No i super.
Dum, dum, dum. Ole. Ej, ty to zdobyłeś w ogóle muszelką.
No.
Czekaj.
Czekaj, na głowę. Bo tak to się nie rozpędzimy tu.
Poczekaj, czekaj. O, ja chyba się rozpędzę. Patrz. Wejdź tutaj razem ze mną.
No.
Dobra. Czekaj, czekaj. <laughs> Lol.
No.
Co to był za skok?
<laughs>
Czekaj. Jeszcze raz. 400 ty. <laughs> 1000 z miejsca praktycznie.
1000.
Okej, to... No to śmiesznie. No dobrze, to mamy to i teraz jest, zobacz, ostateczny chyba zameczek w tym świecie, no.
Świecie.
Ta, ta, ra, ta, ta, ra, ta, ta, ta.
Uff. Nie! Szybko chodź tu.
Dobra, ho.
Mało brako.
Uff. Nie. Nie da się go zamrozić.
A, tutaj nie można wejść.
Można, tylko jesteś mały, więc nie możesz.
Serio?
Chyba tak. A nie, w ogóle nie można. Ale tu coś jest.
Właśnie nie wiem, gdzie to się powinno iść. Czy na górę, czy tutaj?
Nie, chyba tu na górę. W sensie jako bonus. Bo no.
O, tak, super. A i teraz wyjdziemy tym czerwonym.
No. Ciach. Nie, nie pchaj mnie.
Musimy. Ej, tutaj jeszcze jest coś na górze, ale nie, chyba nie. Tu nie mogę wejść.
Wiem gdzie. Tu na lewo musisz podejść.
A nie da się.
Tu widzisz na górze?
Gdzie?
Dziurka.
Ale nie rozsuwa się tak.
Ano. Rozpędzę się. I... Dobra.
What?
O, o, o.
Ta, ta, ra, ta, ta.
No nie!
Mamy? Super. Czekaj, bo tu trzeba przebiec.
Sprint.
A, utknąłem!
No nie!
What? Czekaj, czekaj, musimy, no co, ewidentnie przejść tu. I co dalej? Okej.
Wow.
I tak samo jak są tutaj monety, też musimy się od razu skryć. Aha, ło!
O, nie.
Czekaj, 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 dobra. Ty leć pierwszy. Okej, niech się rozsunie. Musimy wejść tu. I teraz możemy się rozpędzić, no.
I tu.
Dobra.
I tu na lewo jeszcze.
Po prostu do góry? Nie da rady tak. Okej.
A, nie ma bonusa.
Myślisz, że tutaj coś? Nie. No dobra, w takim razie do końca w prawo. I tu będzie walka z bossem.
Czekaj. Weźmy to. A.
Ajajaj. No dobra. Kto tu się czai? Tu, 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 tum, tu, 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 tum.
I ciach.
Dawać, do działa. Zaraz, zaraz, jeszcze nie zdążyłem. Aha. Dobra, i teraz szybko na głowę.
Okej. <laughs>
Dobrze by było się ustawić gdzieś z tyłu, bo wtedy masz najwięcej czasu na reakcję. A, dobra.
A. <laughs>
<laughs> Dobra, nieważne. Okej, on ciągle na tył rzuca, więc pytanie jest... Ej, kombinacja była dokładnie ta sama, co poprzednim razem.
A.
W tej samej kolejności.
Masz.
Nie!
<laughs>
Aj, nie podskoczyłem. Najpierw góra, teraz dół, góra i dwa doły?
Tak.
Nie!
O nie.
Ale zmyła.
No, koniec.
Easy. Dobra, no i teraz tak. Jak to wygląda dalej, bo tutaj mieliśmy takie ciasteczkowe coś. Ciasteczkowy świat. Okej, możemy sobie wybrać, czy idziemy do Sparkling Waters, wracamy się, czy Frosted Glacier.
Czyli na dole woda, na górze lód.
Tak, na dole woda, na górze lód. No to wybieraj, dawaj.
No to chodźmy do wody.
Okej.
Okej, i tutaj co mamy? Sparkling Waters. Tym, tyrym, tym. No, całkiem przyjemny świat. Dobra, to tutaj już, o, tutaj też jest na samym końcu zamek. Więc tak, zagraliśmy do tej pory 3 plansze, to zagrajmy jeszcze tą i styknie. Tyry, tyry, ty, ty. O!
No i super. Tu.
Ej, zaraz. Ole!
O!
Nie, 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 nie.
Weź moc. Aj.
Czekaj, bo nie chcę tu zginąć. O.
A, tego nie można zamrozić.
A! Jeszcze raz, jeszcze raz. A, udało się. Czekaj, czemu te monetki tak się świeciły?
Że trzeba dwa razy w nie wejść chyba.
Okej, to nie znam tego. O! Nie, rybciu.
Czekaj.
Tak, tak, trzeba tu poczekać. Nie!
A.
Nie, zaraz. To trzeba zrobić w momencie, gdy to się...
Opada.
Nie, bo to nie opada. Jedyna opcja to jest tutaj. Czekaj, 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 czekaj. Jak rośnie.
Już nie wiem sam.
Bo jest opcja, żebym tobą rzucił, ale...
O, mam.
Uff.
Bo trzeba... A, wiem jak. To trzeba było zrobić. Czekaj.
Nie wiem, czy to dobrze było być małym, czy coś.
Nie, zobacz, tak o trzeba. Tym.
Uhu. A, zabrakło dosłownie ułamka sekundy. A niech to. Oj, czekaj, musisz zapisać. Ja się tu już zdążyłem nadziać na rybę.
<laughs>
Uważaj, uważaj. A tak, jak się zdobędzie jeden, to później się odblokowuje drugi.
Na dół.
Żeby na dół podpłynąć, to trzeba tu na bank.
Poczekać.
No, jakoś tak. O, jeszcze 200 punktów. A to?
Weź. Tego. One-upa.
Jaka spokojna plansza.
No. Wyjątkowo.
Oj. A niech to. Czekaj, po co nam to może być potrzebne?
Nie! Zgubiłem to.
Oj. Dobra, to czekaj jeszcze raz. Dobra, jestem.
No.
<laughs> Ting. No i dobra, tutaj słuchajcie, przeszliśmy już kolejne 4 plansze, także myślę, że to będzie idealny moment, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek. Mamy nadzieję, że filmik wam się podobał i co? Jak zawsze bardzo serdecznie dziękujemy wam za oglądanie i do zobaczenia w naszych przyszłych filmikach. Trzymajcie się!
<laughs> Narka!